Widzę, że już się nie może doczekać.
Ja ojcu muszę dać znać, a nie, nie możesz się doczekać.
Yy...
Ojciec wyliczył, że według niego to się powinnam osiemnastego lipca urodzić, także do dwudziestego siódmego lipca to wcale nie jest taki długi dystans, że tak powiem.
No nie, nie.
No. A że ja jestem biologiem z wykształcenia, to wiem, jak to działa, więc dziewięć dni jak najbardziej w przypadku żeńskiej spermy, jak najbardziej.
O żeńskiej spermie też nigdy nie, nie słyszałam.
Jak się kryje klacz i się chce ogierka, to się kryje w owulację. Jak się kryje klacz i chce mieć się klaczkę, to się kryje przed owulacją. Żeńska sperma żyje do dziewięciu dni w sprzyjających warunkach, ponieważ żeńska sperma jest wytrzymała, w przeciwieństwie do spermy męskiej, która jest szybka, ale w ogóle nie wytrzymała i odpada.
Aha.
No. A żeńska sperma żyje długo. Nawet do, normalnie jest powiedziane do siedmiu dni, ale nawet do dziewięciu może. Także ja byłam najbardziej wytrzymałą żeńską spermą.
Pomimo, że ja chodziłam do szkoły rolniczej, ja takiego czegoś, takiego pojęcia ja w ogóle nie pamiętam.
Bo to jest skrót myślowy.
Wiesz co, ja to jednak chyba naprawdę tobie zrobię meliskę czy miętę na jestem z tobą. Ona odpycha, przytulić, pocieszyć. Nie da, nie da. Wiesz co, zrobię tobie jednak tej meliski i
Meliski od Laryski. Nie lubię meliski.